Siedzimy teraz w lobby tutaj e, hotelowym, tak jak widać w Hilton, znaczy to jest jakiś Double Tree by Hill, by, to będzie po polsku się mówi, to będzie Double Tree Hilton. E, I właśnie <laughs> i e, zaraz zamawiamy taksówkę i jedziemy na lotnisko, ponieważ lecimy do Las Vegas, tam będzie lepsza pogoda, bo widzę, że się już tutaj w Nowym Jorku będzie pogarszało, będą jakieś deszcze i w Las Vegas będzie trochę cieplej, nie Michał? Bo tu jest Michał też, no będzie na pewno lepiej, no.
Na pewno.
Nie będzie to jakieś super słońce, e, lato sto stopni, ale na pewno będzie kilkanaście i no lepiej ten taki odpocząć sobie po tym zwiedzaniu Nowego Jorku, to chyba tylko można w Las Vegas. Także mamy, robimy te krótkie nasze wideo. Film na pewno jest chaotyczny, bo robimy wideo wszędzie i gdzie popadnie. Ale może komuś się spodoba nasze nagranie z pobytu w Stanach. No to co, Michał, zamawiamy taksi?
I jedziemy.
No i jedziemy na lotnisko. No. No dobra. Jesteśmy na lotnisku po tej taksówce. Trochę samolot spóźniony, pół godziny, ale wszystko jest ok.
Teresa and John Tippett, please come out to gate forty. We continue with our Group A is awesome.
I lecimy najgorszą linią podobno amerykańską, nazywa się Spirit.
This is our last call seventy-five K, going out to our members.
Rzeczywiście restrykcyjnie są co do bagażu, wszystkiego sprawdzają milion razy gorzej niż Ryanair i Wizz Air.
In our one world, and one of the staff you guys are welcome to board. Group A.
To było aż niesamowite, że tak to wygląda. Za wszystko płacić sobie każą tutaj. Ale my tam przestrzegamy tych zasad i nie zapłaciliśmy nic więcej. E, więc wszystko jest ok, ale bardzo dziwne. Ja tyle musieliśmy przepakować jeszcze z walizki, bo tam przekraczało niewiele.
Good evening, welcome to Spirit Flight six nine eight with destination to Las Vegas. My name is Brian, and I'll be assisting you for today's flight from gate forty-two.
To by było, nie wiem, sto dolarów chyba. No, ale już jest, e, można wchodzić na pokład zaraz i, i zobaczymy, co będzie nas w linii Spirit.
As a reminder, you may board with one personal item and one paid carry-on bag. Please check the bag size at the gate area to ensure your personal item is a size limit.
Spirit. Niech będzie teraz tak.
I
If
E, co?
lecimy do Las Vegas.
you have a carry-on and your boarding pass does not indicate zone one, please come to gate forty-two.
I lecimy do Las Vegas, no. To prawda. I zobaczymy, jak w Las Vegas w Luxorze w hotelu będzie.
If you're traveling with a car
Siedzimy w samolocie, no naprawdę, tu jest tak dużo napchanych rzędów i siedzenia to są takie półsiedzenia, że no normalnie takie szerokie, długie jest siedzenie, ma ileś tam, a tu są jakby tak w połowie się ukróciło.
I bardzo twarde.
I twarde są te siedzenia, także jest to chyba jednak najgorsza linia na, na Ameryce, a może na świecie, jeśli chodzi o standard. No ale musieliśmy spróbować, no.
O wygodę.
Ale też jest niedrogo, bo te bilety to, nie wiem, czterysta pięćdziesiąt chyba złotych za osobę. Mamy w tym też jedną walizkę. Yy, no, okej, no. I to jest daleka podróż, bo to trwa około sześciu godzin, więc dlatego. Yy, I lecimy na odpoczynek po Nowym Jorku, tam po prostu, żeby się tylko relaksować w Las Vegas, do hotelu Luxor, czyli ta Wielka Piramida. Nie wiem, może podzielę ten film na dwa, że będzie trochę las, a zobaczymy, jak to wyjdzie w tym chaosie. Okej. Hejka i M i po długich lotach opóźnienia jesteśmy z pół do trzeciej chyba, nie wiem, albo druga w nocy i jesteśmy w hotelu Luxor. I wchodzimy. Dobra. Dopiero co z taksówki. Idziemy i zobaczymy, jak tam się prezentuje na wejściu, aż jestem ciekawy.
I zobaczymy, co to jest. No nie mogę, to jest po prostu niesamowite. To rzeczywiście wygląda jak w Egipcie. To jest jakiś kolos, olbrzymie to jest. No nic, trzeba iść do recepcji, zameldować się. I jutro będę kręcić, bo już jest późno i te zmiany czasu i wszystko, Nowy Jork i Las Vegas to trochę męczące. Więc jutro coś opowiem. No i dzień dobry w Las Vegas, mówimy. I Michał też tu mówi dzień dobry Las, Las Vegas.
Dzień dobry, idziemy do kasyna pograć.
I zobaczymy ten olbrzymi hotel, tu jest pełno restauracji, spa, pełno maszyn do grania. Cały czas gra muzyka i całą dobę toczy się życie, sklepy, wszystko jest pootwierane całą dobę.
I tu w kasynach można...
W kasynach można palić, pić, wszystko można. Byleby tylko siedzieć i grać, nie ma zegarów, czasu tutaj nie ma, żeby wydawać tylko pieniądze.
Idziemy pograć trochę.
No, pogramy też na pewno. Może wygramy jakiś milion.
No, chociaż, chociaż dziesięć dolarów, jakbyśmy wygrali, to by było.
Dobre by to było i dziesięć dolarów, no. Tak to wygląda. Ludzie tu niektórzy siedzą jak w hipnozie. Grają i grają. I piją, jedzą i grają. To jest po prostu niesamowite. To jest po prostu mega. A to nasz hotel z zewnątrz, to znaczy wejście główne. Zaraz filmuję całą piramidę. No to jest gigantyczne. A tu hotel z boku. No to jest gigant. Oprócz tego, że jest piramida główna, to w tych budynkach też są pokoje. Tu jest podobno cztery tysiące pokoi. To jest, nie wiem ile gości tu może mieszkać. Chyba trzydzieści sześć tysięcy, tak gdzieś było napisane. To jest, nie wiem, bardzo dużo. Tam mamy te inne hotele, atrakcje Las Vegas. A my spacerujemy sobie po ulicach Las Vegas wstępnie. Zobaczyć, co tutaj się dzieje. Nie wiem, czy idziemy w dobrym kierunku, czy w złym, ale na pewno dojdziemy w jakieś fantastyczne miejsce. W sumie to jest wiatr. Ja założyłem kurtkę taką ciepłą, niepotrzebnie, bo jest teraz słońce wyszło i jest ciepło. I doszliśmy tutaj, jeszcze przejdziemy przez pasy, gdzie doszliśmy. To nasz znak, że witamy nas tutaj w Las Vegas w Nevadzie. Ten, który jest chyba w telewizji wszędzie. I ja też sobie zrobię pod nim zdjęcie. I już tu stoimy pod palmami. Wieje dzisiaj. Wiatry są. Las Vegas nas przywitało dzisiaj. Wspaniale. No to, to trzeba tutaj przyjść. Koniecznie.
To wspaniałe miejsce chyba jest. No nie wiem, czy wspaniałe, ale <laughs> ciekawe. O, tak bym powiedział. No to jeszcze sobie. O, ale wieje. Ulice szerokie naprawdę. Trzeba czekać, nie ma co nawet przechodzić i przebiegać jak w Nowym Jorku. Trzeba po prostu poczekać, bo... I samochody też większe, takie szersze. No naprawdę, to <laughs> jest taka Ameryka jak z filmu. No, Nowy Jork też. I te samochody nie wszystkie mają rejestrację z przodu, tak zauważyłem właśnie tutaj. Tak spacerkiem jeszcze gdzieś się przejdziemy i zobaczymy, co tam słychać. Zobaczymy, co tutaj serwują na stacji. Podobno mają jakieś fajne rzeczy na różnych stacjach. Samochody dużo stoją. Mieliśmy wypożyczyć samochód, ale okazało się, że ten nasz hotel jest tak w centrum, że to w ogóle nie warto. A e, będziemy jeździli taksówkami po prostu, bo tu są tanie. Nie, tutaj stacja normalna, nic ciekawego tu nie widzę. Ale sfilmujemy coś. Kanapeczki różne są. Można coś sobie zjeść. Kawa jest. Też fajnie. No, rewelacja. No i jak, fajna stacja? Warto obejrzeć. I wydaje mi się, że to jest taniej niż w Nowym Jorku. Bo te kole nawet, taki głupi przykład, ale jest tak cena pół litra, jak tam gdzieś było. Także cenowo wygląda korzystnie, jak chyba na wakacje tutaj Las Vegas. No, oczywiście, ceny są ok. Um, nie są jak w Norwegii. Są bardziej jak w Polsce, może trochę wyższe. Może gumy do żucia sobie jakieś kupię. Albo później. No, tu sobie zrobimy trochę z okien samochodu. Nic ciekawego, ale po prostu, tak jak mówiłem, chyba najlepiej. Mam naprawdę ten hotel okazał się tak super centralnie, że w sumie potrzebowałem taksówki dwa czy trzy razy. Więc okej. A zobaczymy, jak wyglądają tutaj te drogi. O, tak się mniej więcej jedzie. Także fajnie. Ta, o, tu jest taka ulica. Taka autostrada normalnie. No nic, zobaczymy, co tam dalej nas spotka ciekawego. Wysiedliśmy, już poprosiłem pana taksówkarza, żeby się zatrzymał tutaj pod Walmartem. Myślę, że to każdy zna. Nie wiem, czy to będzie coś ciekawego, ale warto zobaczyć te wielkie markety. Jest też tam apteka Walmart, więc dlatego zobaczymy, co tutaj nam zo pokażą. Czy może coś się kupi amerykańskiego, niezdrowego. Nie wiem, co to mogłoby być. Jakieś super w ogóle milion kalorii. No, tak to zrobimy. I cała taka okolica to jest na przedmieściach.
Także to jest jedyna chyba taka rzecz, żeby dalej się zapuszczamy. Mamy tylko tutaj w sumie kilka dni, więc też trzeba odpocząć po tym Nowym Jorku i chodzeniu w hotelu naszym. I to jest też nasz plan, odpocząć i pochodzić po mieście, po centrum. Jedzie wózkiem, zobaczymy, co nam tutaj zaserwują. Wielkie stoiska są. No olbrzymi sklep, coś jak Super Tesco Extra, co było chyba u nas kiedyś. Podobnie to wygląda. Tutaj są, proszę, niezdrowe wszystkie ciasta. Serniki nowojorskie. Ciekawe, czy smakują tak jak w Nowym Jorku, bo byliśmy w Magnolii na jednym serniku i on był dobry. A tutaj zobaczymy. Pewnie nie, ale pokazujemy, jakie kolory i w ogóle. Ceny trzynaście za ciasto, takie wielkie dwadzieścia dolarów. To nie jest jakaś tam chyba tragedia, bo one są olbrzymie. Kto by tyle zjadł, to chyba musiałbym sto kilo ważyć. A tutaj coś jest ciekawe. Aha, takie różne paje fajne. O, to można spróbować, taką głupotę. Witam z Las Vegas, pokój olbrzymi, super jest pokój. Podoba mi się. Pokażę mniej więcej jak widok, nie wiem, czy ja już pokazywałem, bo ja już nic nie pamiętam, ale chyba nie w ciągu dnia. Pokój, fajny jest widok, bo tu można sobie tak posiedzieć przy fotelu i oglądać Las Vegas. O.
I szampan się chłodzi.
No i mamy też, yy, dostaliśmy od obiektu tutaj w prezencie, proszę bardzo, szampana już w lodzie małego, także spoko. I go się można wypić sobie go później, bo na razie to idziemy na zwiedzanie Las Vegas. A tam jest lotnisko. Świetnie, no, okej. A tutaj korytarze. Hotel jest olbrzymi, tak wielki, wygląda jak, no nie wiem, to można nawet jak horror by nakręcić z jednej strony, a z drugiej jest to bardzo ciekawe, bo to jest takie, tu są i obrazy, jest dużo przestrzeni, hotel jest olbrzymi, ale też momentami taki, że można by tak, no, coś nakręcić, jakiś amerykański horror.
Ogólnie bardzo ładnie, a i teraz idziemy do elewatorów.
Ale ładnie, tak. Elewatorów, tak. Tak, idziemy właśnie do elewatorów, bo my już nie, my już nie umiemy mówić po polsku, bo już tutaj za długo jesteśmy. O, elewator już przyjechał. Także jedziemy w dół. Jedziemy w dół. No, chodź, Michał. Dobra. Ja już z szalikiem, bo już jest po pół wieczorem, to tu jest taka pogoda. A to rano ciepło, a to już teraz chłodno jest. No w sumie to i zima jest w Las Vegas. Tak, no tak trzeba iść trochę z szalikiem. Tu są nawiązania do Egiptu, oczywiście, bo hotel nazywa się Luxor. Także wszystko jest związane chyba z Egiptem.
No, no i tutaj idziemy w część kasyna, w ogóle są bary, jakieś restauracje. To jest jakieś dwupiętrowe, potem są jakieś wystawy, showy, wszystko. Zbliżamy się do...
I idziemy trochę pograć.
Idziemy pograć do kasyna też jeszcze przed wyjściem. Bo to my to teraz gramy trochę przed, jak wchodzimy, jak wychodzimy.
Tak.
Cały tam po prostu gramy i przegrywamy.
Gramy i przegrywamy.
Póki co. Ale czekamy na tą wielką szansę.
Dokładnie. Piotrek, tam nie byliśmy, chodź.
Dobra. Gramy. Mamy dolara. Wkładamy tutaj do tej maszyny wielkiej. O. Dolar poszedł. I zaczynamy. O. No ja tutaj start muszę nacisnąć chyba jeszcze. Tak. I będziemy grali zaraz. A coś mi nie poszło. No i nie udało się. Bo okazało się, że ta maszyna jest od pięciu dolców czy dziesięć. Ja mam tylko dolara, wycofałem. Dostałem taki kupon i nim będę grać w innych maszynach za tego dolara. I gramy z tym moim kuponem w tej maszynie. Wkładamy tutaj. Nie wiem, czy to będzie w ogóle widać. Chyba tak. No zaraz zobaczymy. I gramy. No, coś poszło, coś nam, jakieś wygraną małą, niewielką. Super. Czekamy na fajną kolejkę, która taka jest taka wąska, nad miastem jeździ po prostu fajnie. A tutaj nasz cały hotel, w którym mieszkamy z, z większym sfinksem w ogóle olbrzymim. To jest wszystko tutaj gigantyczne. Następny hotel, w którym jedzie taką, jedzie się między tym hotelem taką kolejką na jednej szynie. <laughs> Hotel jak w Nowym Jorku, z którego przylecieliśmy, żeby sobie odpocząć w Las Vegas. No to jest niesamowite. I filmujemy główną tutaj aleję w Las Vegas z mostu. A tam jest nasz hotel, Luxor. Nie widać go, ukryty jest teraz. A tutaj inne hotele. Mieszkamy super, w samym centrum. I kolejka jest niesamowita. Właśnie pojedzie po jednej szynie.
I każdy z tych hoteli to jest jakaś odrębna historia i do zwiedzania. A my zwiedzimy nasz Luxor dokładnie. To jest niesamowite. Po drodze mamy następny hotel. Przesiadamy się z kolejki do kolejki po prostu. Bo kolejka jeździ, trzeba się przesiąść, jedzie się znowu. No niesamowite. I właśnie nadjeżdża pociąg, który można przejechać sobie między wszystkimi stacjami. On tak właśnie wygląda zza szyby. O, tutaj ludzie wysiadają. To działa trochę jak metro, tylko nad ziemią, na szynie nad ziemią. To jest bardzo fajne. Zwiedzimy na wszystkie hotele w Las Vegas. I jedziemy właśnie kolejką nadziemną i oglądamy hotele po kolei.
You'll find a unique array of shops, restaurants, and bars.
A tu jaki młyn diabelski, olbrzymi, hotele.
The Bucking Bull and the High Roller, the world's largest observation wheel.
Niesamowita jest ta kolejka, no w ogóle wszystko jest tutaj <laughs> niesamowite.
Have fun, and remember to tell your friends about the Las Vegas Monorail.
I tu jest wielki młyn diabelski, nie wiem, czy będzie go widać. No widać, widać.
Catch up with millions of visitors every year.
Filmujemy tutaj następny hotel.
Hey, monorail riders, want to avoid the crowds in the street trying to get in and out of the convention center?
A to nie wiem, co to jest, ale na pewno coś fajnego.
Find your tickets in advance on L V monorail dot com. And at the
A tak wyglądają właśnie te pociągi. O, nareszcie widać go dobrze.
Vegas Strip has over four miles of fun things to do.
Widok na Vegas i góry.
And the best way to see it all is the Las Vegas Monorail.
Z daleka widać. To jest naprawdę pustynia.
You can buy your tickets online anytime at tickets dot L V monorail dot com.
Widok z daleka. Cały czas w kolejce. Jedziemy do centrum Las Vegas. Jak można to nazwać? Jakimś centrum? Stare miasto Las Vegas. <laughs> Dobra, to tam będziemy niedługo. Widzimy, jaka jest wieża wielka, centrum McDonald's, oczywiście taki typowy, jak z telewizji ze znakiem. Neony się palą. Ciekawie to wygląda. To jest właśnie to centrum, powiedzmy, Las Vegas. A my jedziemy, idziemy sobie, przespacerujemy się trochę wieczorem po centrum. Spacerujemy dalej sobie i oglądamy hotele nocą w Las Vegas.
To jest niesamowite. Doszliśmy spacerem do Wenecji. Kto nie był, nie musi jechać. Tu też są gondole, można pływać, chodzić uliczkami, tak jak właśnie we Włoszech w Wenecji. No oczywiście nie jest do końca to prawda, ale jakaś namiastka jest. Tak to właśnie wygląda Wenecja w Las Vegas. I zakupy niczym w Wenecji. Prawie no. <laughs> Prawie. Ale ochłodziło się, już są wiatry, bo jest wieczorem. I ja mam tutaj szalik i kurtkę, ale taką jesienną. Ale naprawdę, to jest mega. I nawet nie czuć tego zmęczenia, bo to przecież te różnice czasu są najpierw minus sześć do Nowego Jorku. Tu jest teraz minus dziewięć w stosunku do Polski czy Norwegii. I w ogóle tu jest tyle <laughs> bodźców, że można by w ogóle nie spać. I jeszcze raz Wenecja z zewnątrz. No prawie Wenecja. Tak to wygląda. Niesamowite. <laughs> Dzień dobry albo... Dzień dobry. Chyba tak. To dzień jest. Z Las Vegas, następny dzień, któryś już tam. A pokazujemy teraz, przechodzimy obok wieży Eiffla. Jaka jest tu olbrzymia i wysoka atrakcja Las Vegas następna. Pełno ludzi chodzi. Hotele są olbrzymie. Pewnie już któryś raz pokazuję tutaj te hotele. Ale nie zaszkodzi jeszcze raz. Zapraszam wszystkich, zachęcam, znaczy się do wyjazdu do Stanów, zobaczyć na własne oczy. Co mi się rzuciło w oczy tutaj, to, że jest taniej niż w Nowym Jorku. Chyba są mniejsze podatki, ale i tak nie jest wcale tak tanio. W sensie, no jak w Norwegii są te ceny, o.
You didn't have a scenario.
A ty, Michał, jakie wrażenia?
Pozytywne.
Pozytywne. Ja też pozytywne same. Jakież mogły być inaczej na takiej wycieczce? Weszliśmy do apteki. Dla ciekawostki, tam z tyłu jest apteka, leki wiadomo, a z przodu to jest jak Super-Pharm coś w Polsce, ale nie tylko, że są jakieś kanapki, czekolady. Natomiast można kupić też alkohole w aptece i przy kasie papierosy, czego w Nowym Jorku nie było w kasach chyba papierosów w aptece, a tutaj są. To jest taka różnica. I tutaj są alkohole wszystkie.
Idziemy w stronę wielkiego koła. Młyn diabelski. Olbrzymi. I już na pokładzie naszego młynu, w naszym wagoniku.
Let me tell you a little bit about the high roller and my favorite city, Las Vegas.
Tak to wygląda.
Let's start by rolling some numbers. Big numbers, like seven point three million tons of
I jedziemy w górę. Jedziemy coraz wyżej. Będą widoki niedługo, a dopiero jesteśmy tak w jednej trzeciej. Więc to naprawdę będzie bardzo dużo. Wysoko będzie, o. Zbliżamy się na sam szczyt tego młynu. Młyna? Nie wiem. Koła diabelskiego. Jest bardzo wysoko. Podobno jest wyższe od London Eye. Zobaczmy widok na Las Vegas z drugiej strony. Tam z daleka widać, dale, tam od nas to jest hotel Piramida, w którym mieszkamy i on jest wysoki. W ogóle te hotele są wysokie, a ten młyn jest jeszcze wyższy niż wszystkie hotele. Jest to gigantyczne. Warte. Przejażdżka warta ceny. Aby zobaczyć Las Vegas i góry. Nie tylko miasto, ale i okolice. Jest to niesamowite. A, i jeszcze jedna sprawa. Lecimy, do, yy, wracamy do Europy K E mm, mm, K L M-em. Także mam nadzieję, że będzie lepiej niż w Spirycie na pewno. Czyli lepiej jak Delta, podobno też lepiej jak Delta Airlines K L M-em polecieć sobie. Także to tak, podróż zaraz się zaczyna. Jedziemy zaraz, wy, musimy się wymeldować. Będzie trwała chyba dziesięć czy jedenaście godzin do Amsterdamu, a później do Bergen półtorej do dwóch godzin. Z przesiadką. No, także chyba za jakąś dobę będziemy już właśnie w Europie. To na razie jeszcze raz. No i wszystkich pozdrawiam jeszcze raz, tak jak mówię, którym, którym się ten film podobał.